Po zakupy poszła mama. Ja porządki robię sama. Śpieszę się jak tylko mogę. Fason upadł na podłogę. Wszystko z ręki mi wypada i zacina się szuflada. Przewróciłam książek stos, ubrudziłam sobie nos. Gdzie jest szczotka? Gdzieś przepadła. Pewnie mysz ją w kącie zjadła. Kot przestraszył się sprzątania, wyprowadza się z mieszkania. Pies mi zabrał ścierkę w kratę, wlazł ze ścierką pod kanapę. A szufelka kolorowa ciągle się przede mną chowa. Strasznie trudne to sprzątanie, łatwiej mieszkać w bałaganie.